Halo, witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z kampanii na youtuberów na Medievalu w Irlandii gram. Dawno te tury teraz idą akurat bardzo, bardzo wolno i trochę trzeba tutaj uzgodnić, co się w ogóle wydarza. Widzę, że spod Athenry ruszył sobie teraz jakąś jednostką na południe, a mianowicie tym tutaj łysym genkiem. I ciężko będzie teraz to odbić. To będzie zaprawdę problematyczne. Czy on jest w ogóle ukryty? To jest dopiero pytanie. Nie powinien być. Dobra, jakbyśmy wysłali mu tych dwóch, byśmy mieli 5 jednostek, na jego 5 jednostek. Może by się to udało jakoś. Tym bardziej, żeby oblegał akurat wtedy. No zobaczymy, no jeśli chodzi o nich, to tak to zrobimy. Znaczy też może wysłać wsparcie, jeśli chodzi w postaci Genka i wtedy już będzie w ogóle w dupę. Ale trudno. Dobra, ty miałeś ruszać tak tutaj, handel. Tutaj za dużo jednostek nie potrzebujemy. Można szczerze powiedzieć. Tylko może tutaj być też tak, że on po prostu gdzieś się pochował. Mógł być takim dziadem. 40 upkeepu. Mamy dochód, Jezus, mały. 150 upkeepu. Znaczy 95. To jest ta sama jednostka, no nie? Nawet słabsza. My ją usuniemy. Zostawimy tych. I tą jednostką, tak jak zdobyliśmy Don Patrick, tak ruszamy walczyć o Dublin. I tutaj zaś wyślemy katapulty na tą stronę, jako wsparcie właśnie, żeby szybciej zajmować to miasto, bo ja tu wyczuwam, że to będzie zabawa w ciuciu babkę po prostu. On sobie zajmie Dublin, ja odzyskam, on zajmie Don Patrick, ja odzyskam i takie zabawy tutaj będą się odbywać. A tutaj no to, co nam zostaje, ruszamy, chociaż w sumie zostawimy tu jakiegoś łucznika, bo za dużo trochę ich jest. Czekajcie, bo tutaj genków jest jeden genek, dobra.
Tak jest. No i ruszamy. Jeszcze dwie tury niestety będziemy szli. No ale cóż. Tutaj kampimy. On pewnie na statki jeszcze wsiądzie. Dziad jeden. Tutaj możemy zwiększyć podatcy, żeby jak największy hajsik stąd wyciągnąć. Katapult tylko zostawił w garnizonie. A no właśnie, z katapultem sobie tutaj latał. Mam nadzieję, że już katapulty żadnej nie ma. No, troszkę mało nam tego wojska zostało poprzetrzebione właśnie w bitwach z Norwegią. No cóż, to chyba było tyle. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!